Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu. Wojtek, dobra rada. Jeśli zabłądziłeś w to miejsce internetu i szukasz nowych inspiracji do swojej kuchni, być może do salonu albo do biura, to zapraszam Cię, zasubskrybuj ten kanał. Być może odnajdziesz tutaj meble, które sprawią Tobie i Twoim domownikom radość. Będę mówił kolejno o różnych propozycjach wykorzystania, oczywiście w bardzo łatwy, prosty i dostępny sposób, dzięki którym będziesz miał ułatwione zadanie, a jeżeli tylko będziesz miał ochotę zobaczyć więcej, kliknij na link pod filmikiem, dzięki któremu przeniesiesz się do witryny, w której będziesz mógł poczytać więcej, zobaczyć z innej strony te same mebelki lub zwyczajnie od razu je zakupić, no i otrzymać paczkę na drugi dzień albo za 2 dni, w zależności od tego, jak daleko mieszkasz, od firmy Martom Meble. Nie chciałbym się skupiać wyłącznie na reklamowaniu tych produktów, bo wydaje mi się, że są naprawdę dobre, a bardziej przybliżać funkcjonalności, które zostały opracowane dzięki naszym projektantom i to, dlaczego w ogóle ten czy jakikolwiek inny mebel został stworzony, bo wydaje mi się to chyba bardziej interesujące, przynajmniej dla mnie, i powód, dla którego miałbym te meble po prostu mieć w swoim otoczeniu. To, że będę opowiadał o tych mebelkach, nie oznacza, że tylko jestem teoretykiem, bo również dysponuję tymi mebelkami w swoim otoczeniu. No i mogę, że tak powiem, wprost mówić o tym, jak mi się je użytkuje. Jeżeli miałobyś jakieś pytania, sugestie, zapraszam do komentarza albo zwyczajnie zadzwoń do nas, będziemy mogli bezpośrednio Ci podpowiedzieć coś i już. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj. Dzięki bardzo.